Tak wyglądała lewa strona daewoo Tico, które wyjeżdżało z drogi podporządkowanej z parkingu przy leśnym barze.
Z wstępnych ustaleń policjantów, którzy pracowali tutaj na miejscu, wynika, że kierujący samochodem marki Tico, w którym podróżowały jeszcze z nim dwie osoby, kobieta i czteroletnie dziecko, wyjeżdżał z parkingu leśnego. Natomiast kierujący samochodem marki Toyota jechał od Lubina w kierunku Wrocławia. No tutaj na tym skrzyżowaniu, znaczy na tym, przy tym parkingu leśnym do, doszło do zderzenia tych pojazdów, w wyniku, w wyniku czego trzy osoby zostały przewiezione do szpitala.
W wyniku uderzenia Toyota wjechała do rowu, kierowcy auta nic się nie stało. Do lubińskiego szpitala trafił kierowca daewoo, który ze złamanym żebrem i ogólnymi potłuczeniami został przyjęty na oddział chirurgiczny. Do legnickiego szpitala odwieziono z kolei pasażerkę Tico z czteroletnim dzieckiem. Zostali przyjęci na szpitalny oddział ratunkowy w stanie ogólnym dobrym. Są diagnozowani, a ich życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Policja bada przyczyny zdarzenia.
Things can happen fast.
Gordon Haskell, muzyk, wokalista, autor tekstów, podróżnik. Jeden z najbardziej enigmatycznych członków legendarnej angielskiej grupy King Crimson. Zapraszamy na koncert Gordona Haskella do Centrum Kultury Muza w Lubinie dziesiątego października o godzinie dziewiętnastej.
Hi, Gordon Haskell. Zapraszam na mój koncert.
Wywóz odpadów z rozbiórek, remontów i placów budowy, wynajem kontenerów, sprzątanie po imprezach plenerowych, odbiór odpadów medycznych i weterynaryjnych. Zostaw to profesjonalistom, posprzątają za ciebie. Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania w Lubinie, Rynek dwadzieścia osiem, telefon siedemdziesiąt sześć siedemset dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści. Szczegóły na m p o kropka lubin kropka p l.